Europejscy przywódcy de facto dziś odrzucili plan pokojowy Donalda Trumpa i jego zespołu dla Ukrainy. Dziwne grupy siedmiu. Liderzy euroinstytucji Ursula von der Leyen, Antonio Costa i inni przywódcy z Europy i innych regionów omówili plan pokojowy Stany Zjednoczone Ameryki dla Ukrainy podczas szczytu G20 w Johannesburgu. I właśnie po tym spotkaniu otwarcie stwierdzili, że plan wymaga poważnych poprawek i w obecnej formie Ukraina i Europa nigdy go nie zaakceptują. I co najważniejsze, Europejczycy otwarcie powiedzieli, że kwestia terytorialna nawet nie podlega dyskusji. Nikt nie zamierza oddawać Rosjanom czegokolwiek za darmo. Dodali też, że nie powinno być żadnej redukcji sił zbrojnych Ukrainy, ponieważ to jest jedyna realna gwarancja bezpieczeństwa Ukrainy, bez względu na obietnice Trumpa i Putina. Ponadto w Europie przypomniano Trumpowi, że realizacja elementów dotyczących Unii Europejskiej i NATO wymaga ich zgody. On sam nie może tam nic zdecydować. W końcu Europejczycy poradzili Steve'owi Witkoffowi, który pisał z Rosjanami plan pokojowy, żeby zwrócił się do psychiatry, jeśli nie rozumie podstawowych rzeczy. I nawet proponuje, żeby Ameryka zarobiła na zamrożonych w Europie rosyjskich aktywach, chociaż Amerykanie w ogóle nie mają nic wspólnego z tą jurysdykcją. W odcinku szczegółowo wyjaśnię, o co chodzi. Ponadto podano, że minister wojsk lądowych Stany Zjednoczone Ameryki Dan Driscoll, który teraz otrzymał stanowisko specjalnego przedstawiciela Trumpa do spraw Ukrainy, poinformował ambasadorów krajów NATO o planie pokojowym zespołu Trumpa. I według zachodnich mediów była to bardzo ponura i pełna nieufności rozmowa. Nazywam się Aleksiej Pechii, omówmy to razem, ale zanim zaczniemy, proszę Was o subskrypcję kanału, zostawcie lajka, napiszcie obszerny komentarz pod tym odcinkiem. Subskrybujcie także mój kanał na Telegramie Pechii News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu, tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco. Ponadto jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych w opisie tego filmu. Przywódcy państw europejskich, euroinstytucji oraz premierzy Wielkiej Brytanii, Kanady, Japonii i Norwegii uznali, że amerykański plan pokojowy wymaga dalszych prac i zadeklarowali chęć współpracy, ale tylko jeśli Waszyngton zacznie realistycznie oceniać sytuację, a nie powtarzać żądań Putina. Dziś wszyscy wyżej wymienieni przywódcy omawiali zaproponowany przez Waszyngton plan pokojowy dla Ukrainy na kuluarach szczytu G20 w Johannesburgu. Trump tam nie pojechał, ani nie wysłał nikogo ze swojego zespołu. Po spotkaniu opublikowano oficjalne oświadczenie, a wcześniej odbyło się spotkanie. E3 to nieformalny sojusz bezpieczeństwa Francji, Wielkiej Brytanii i Niemiec. Jak rozumiecie, to właśnie kraje Europy, które posiadają broń jądrową lub rozmieszczają ją na swoim terytorium, jak w przypadku Niemiec. A ostatecznie przywódcy powitali wysiłki Stanów Zjednoczonych zmierzające do ustanowienia pokoju na Ukrainie. Zaznaczyli, że pierwotny projekt planu składający się z 28 punktów zawiera ważne elementy, które będą niezbędne do osiągnięcia sprawiedliwego i trwałego pokoju. Cytat. Dlatego uważamy, że projekt stanowi podstawę, która będzie wymagała dalszych działań. Jesteśmy gotowi przyłączyć się do tej pracy, aby zapewnić trwały pokój w przyszłości. No to dalej. Liderzy przypomnieli o zasadzie, że granice nie powinny być zmieniane siłą, a także wyrazili zaniepokojenie proponowanymi ograniczeniami wobec sił zbrojnych Ukrainy, które uczyniłyby Ukrainę podatną na przyszłe ataki. Cytat. Jeszcze raz podkreślamy, że wdrożenie elementów dotyczących Unii Europejskiej i NATO będzie wymagało zgody członków Unii Europejskiej i NATO odpowiednio. Korzystamy z tej okazji, aby podkreślić siłę naszego niezmiennego wsparcia dla Ukrainy. Będziemy nadal ściśle koordynować nasze działania z Ukrainą, Ukraina i Stany Zjednoczone Ameryki w ciągu najbliższych dni. No i teraz właśnie w najbliższych dniach odbędą się rozmowy Ukrainy, europejskich przywódców i przedstawicieli Stany Zjednoczone Ameryki w Szwajcarii. Zełenski wyznaczył już zespół do negocjacji, który ma zgodę na kontakt z Rosjanami w razie potrzeby rozmów. Ale co Europejczycy chcą dopracować w planie Trumpa? Mówią, że plan nie jest zły, ale na pewno trzeba nad nim popracować. Jak się podaje, Europejczycy chcą dopracować plan Trumpa przynajmniej w czterech kluczowych punktach. Po pierwsze, uznanie obwodu donieckiego i Krymu za rosyjskie jest dla Europy nie do przyjęcia. W oświadczeniu europejscy przywódcy podkreślili, że granice nie mogą być zmieniane siłą, dlatego nikt niczego nie będzie uznawał. Druga kwestia, ograniczenie ukraińskiej armii w Europie do 600 tysięcy uznaje się za ryzykowne, bo może narazić kraj na zagrożenia. Twierdzą więc, że armii nie da się zredukować. Rosjanom nie można ufać, a obietnica gwarancji bezpieczeństwa to tylko obietnica. Natomiast armia to realne narzędzie gwarancji bezpieczeństwa. Wynika z tego, że Europejczycy mają problem z zaufaniem obietnicom Kremla o bezpieczeństwie, bo wcześniejsze porozumienia zostały przez niego złamane. Dlatego Europejczycy, delikatnie mówiąc, są zdziwieni tym, że Trump proponuje Europie po prostu uwierzyć w obietnicę Putina, że nie zaatakuje w przyszłości Ukrainy i Europy. I po czwarte, przyszłość zamrożonych rosyjskich aktywów. Unia Europejska nie zamierza pozwolić Moskwie na czerpanie z nich korzyści, ponieważ w projekcie Trumpa przewiduje się, że część rosyjskich zamrożonych aktywów zostanie odblokowana i zainwestowana w projekty inwestycyjne, z których Rosja może czerpać zyski. No i Europejczycy mówią, że to absurd. A to ostatnie wywołało bardzo głośną i burzliwą krytykę. Europejscy urzędnicy stanowczo skrytykowali punkt planu pokojowego przygotowanego przez wysłannika prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Steve'a Witkowa.
i rosyjskiego przedstawiciela Kiryła Dmitrijewa, zakładający użycie zamrożonych rosyjskich aktywów. Część tych środków, zgodnie z dokumentem, ma trafić na odbudowę Ukrainy w wysokości 100 miliardów dolarów, ale wszystko to ma się odbyć pod kontrolą Waszyngtonu po zawieszeniu broni. Co więcej, Stany Zjednoczone planują otrzymywać 50% zysków z tej działalności. Te pieniądze zostaną przeznaczone na odbudowę Ukrainy. I Amerykanie mówią, no bo przecież firmy będą zarabiać na tych 100 miliardach dolarów, więc chcielibyśmy sobie wziąć 50%. Witkoff po prostu sugeruje, oddajmy Ukrainę i jeszcze na tym zaróbmy. No czemu nie? Według Polityku, dyplomaci Unia Europejska obawiają się, że amerykańska inicjatywa utrudni uzgodnienie kredytu reparacyjnego dla Ukrainy kosztem Rosjan. I teraz o rozmowie z budynkiem. Były francuski urzędnik uznał tę propozycję za skandaliczną, podkreślając, że kraje europejskie szukają sposobu wykorzystania zamrożonych aktywów na rzecz Kijowa, podczas gdy Waszyngton dąży do czerpania z tego zysków. I wiecie, to w ogóle jest zdumiewające, bo przypomnę, że Donald Trump w ogóle nie ma żadnych uprawnień do odmrożenia rosyjskich aktywów ulokowanych w europejskich jurysdykcjach. O czym właściwie myśli Witkoff? W związku z tym zacytuję wysokiego rangą urzędnika Unia Europejska, który według Politico twierdzi, że Witkoff powinien zgłosić się do psychiatry. No, sugerując, że w ogóle rozumiesz, o czym mówisz? Co to za bzdury? Przypomnę, że to już się wydarzyło latem. Ten sam Witkoff proponował na przykład, żeby zacząć stopniowo znosić sankcje wobec Rosji i sugerował, że można by odmrozić zamrożone rosyjskie aktywa. Na przykład można trochę złagodzić sankcje. I twierdził, że jeśli Waszyngton zniesie sankcje, to automatycznie Europa też je zniesie. W Europie mówili: Witkoff, czy ty w ogóle rozumiesz, o czym mówisz? Nie masz żadnego związku z jurysdykcją. Co więcej, przypomnę, kiedy Witkoff proponował Trumpowi, żeby odblokować niektóre rosyjskie banki i ponownie podłączyć je do systemu Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. To znowu było latem, ale wtedy wszyscy w Europie byli zdziwieni i na korytarzach, wiecie, pukali się w czoło, mówili: Witkoff to w ogóle głupek czy co? Dlaczego tak mówię? Ponieważ system Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication jest pod kontrolą i całkowitą jurysdykcją Unii Europejskiej, a siedziba systemu Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication znajduje się w Europie. W związku z tym bez zgody Brukseli nikt niczego nigdzie nie przełączy. Ale Witkoff mówił pewnie: słuchajcie, przełączymy, w ogóle się nie martwcie. To znaczy, jak bardzo trzeba być albo zbyt pewnym siebie, albo głupim. Tutaj masz wybór i właśnie w Europie. W Europie mówią, że trzeba iść do psychiatry.
Kwestia wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów od początku jest skomplikowana ze względu na stanowisko Belgii, na której terytorium przechowywana jest znaczna część tych pieniędzy. Bruksela obawia się odwetu Moskwy. Teraz europejscy dyplomaci obawiają się, że amerykańska inicjatywa utrudni uzyskanie zgody Belgii na kredyt reparacyjny dla Ukrainy. Według urzędnika propozycja Waszyngtonu może posłużyć jako kontrargument wobec europejskiego schematu. Podkreślił też, że dążenie Donalda Trumpa do zysku wpisuje się w klasyczny problem amerykańskiej prezydentury. No i wisienka na torcie. Minister Wojsk Lądowych Stany Zjednoczone Ameryki Dan Driscoll, obecnie specjalny przedstawiciel Donalda Trumpa dla Ukrainy, przedstawił ambasadorom NATO plan pokojowy zespołu prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki podczas spotkania w Kijowie. Późno wieczorem w piątek, po rozmowach z prezydentem Zełenskim i rozmowie telefonicznej z Białego Domu. Gazeta The Guardian pisze, że Driscoll powiedział Europejczykom, iż Trump oczekuje, że prezydent Zełenski zostanie nakłoniony do zawarcia porozumienia pokojowego w najbliższych dniach, grożąc, że jeśli Kijów go nie podpisze, to w przyszłości spotka się z o wiele gorszymi warunkami. A teraz przytoczę cytat. Nastrój w pokoju był ponury. Kilku ambasadorów europejskich zakwestionowało porozumienie oraz sposób, w jaki Stany Zjednoczone rozpoczęły negocjacje z Rosją bez informowania sojuszników. To było okropne spotkanie. Znów skończyło się kłótnią. Nie macie atutów, stwierdził informator, odnosząc się do słów Trumpa o Zełenskim podczas skandalicznego spotkania w Białym Domu w lutym. Driscoll odpowiedział Europejczykom. Prezydent Trump chce pokoju teraz. Im więcej kucharzy w kuchni, tym trudniej sobie z tym poradzić, powiedział według jednego z obecnych źródeł. W końcu Julie Davis, tymczasowa chargée d'affaires Stany Zjednoczone Ameryki w Kijowie, oświadczyła, że chociaż warunki porozumienia są karne dla Ukrainy, nie ma ona innego wyboru, jak tylko je przyjąć lub zmierzyć się z gorszymi warunkami w przyszłości. Na szczęście Europejczycy nie idą ślepo za Donaldem Trumpem, ponieważ tam zaczynają coraz bardziej opowiadać jakieś bzdury. Tutaj postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.